Dużo osób zadaje mi pytanie, Kamstar, jak mogę anulować ekipę Fortnite, jak można anulować abonament, żebyście po prostu nie płacili za kolejne miesiące, a żebyście mieli obecne bonusy, które już wykupiliście. W tym materiale powiem wam właśnie mniej więcej, jak to zrobić, dowiecie się, jak właśnie anulować sobie ekipę Fortnite, czyli nasz miesięczny abonament, żebyście po prostu wiedzieli i nie musieli jakby cały czas za niego płacić, no bo oczywiście warto wiedzieć, jak takie rzeczy robić. Tak tutaj szybko wam oczywiście zaraz to powiem. Pierwsze co, warto sobie wejść do Fortnite'a, będę to oczywiście w Fortnite pokazywał, bo tutaj sobie to anulujemy. No i jeszcze przypomnienie, że jeśli ktoś jest nowy na kanale, może zostawić subika, łapeczkę w górę, dlatego że odcinki i live'y z Fortnite'a są codziennie, bardzo się dla was staram z materiałami, także byłoby mi miło, jakbyście zostawili suba. I dodatkowo, jeśli kupujecie na przykład właśnie abonament, skiny jakieś, jakaś świąteczne skiny, jak tutaj dzisiaj, czy karnecik, czy cokolwiek, to wpiszcie kodzik SayKamstar, który jest na ekranie w opisie, bo wtedy z każdym zakupem na mój kod wspieracie mój kanał w rozwoju i każdemu z osobna za to bardzo, bardzo dziękuję. Dobra, przepraszam za długi wstęp, ale lecimy. Co musimy zrobić? Wbijamy sobie pierwsze do Forta, no i musimy mieć oczywiście kupiony e, ekipę, ekipa, ekipakę, tam ekipę, to się nazywa abonament, po prostu musimy mieć kupiony abonament, który kupujemy sobie oczywiście w sklepie na samym dole, jeśli sobie tam zejdziemy, to jest ekipa Fortnite, musimy to kupić. To możemy sobie kliknąć teraz tu, właśnie ze sklepu, albo możemy kliknąć po prostu z opcji menu. Tutaj przyjdźmy, wejdziemy sobie opcję menu, no i ekipę Fortnite klikamy i co dalej? Żeby anulować to, no to oczywiście tutaj mamy, że jest opłacone, ja mam nakład opłacone, no ja kupiłem pierwszego dnia, więc tutaj do drugiego stycznia mam jakby ten abonament i powiem, znowu mi pobierze pieniążki. No i co zrobić, żeby to anulować, żeby mi nie pobrało pieniążków? Ja tego nie będę jakby anulował, no ja po prostu chcę, tylko powiem wam, jak to się robi. Wchodzimy sobie w ten ekran, jeśli jesteśmy w ekranie, tutaj nam pisze, do kiedy mamy ten abonament, tu nam pisze oczywiście bonusy i tu mamy trzy przyciski. Warunki subskrypcji, czyli to jest regulamin, e, informacja o anulowaniu i wyjść. Klikamy informację o anulowaniu. No i jedyne co musimy zrobić tak naprawdę to kliknąć opuść ekipę, no i ewentualnie jak będą jakieś potem jeszcze kroki, no po prostu je też zastosować, ale to już po prostu powiem wam gra. E, ja tutaj nie będę anulował, no bo jak jakby ja nie chcę anulować, tylko chcę wam po prostu powiedzieć, gdzie znajdziecie tą opcję, także klikacie opuść ekipę, no i prawdopodobnie jak to opuścicie, to albo będziecie mieli tam, żeby potwierdzić, że opuszczacie, to po prostu was od razu wypiszę właśnie z tej ekipy i już nie będzie wam pobierać pieniążków. Oczywiście będziecie mieli to zaznaczone, będziecie mieli to powiedziane, jeśli e, jesteście w tym ekranie, no i, dosta- i wam pisze, że następne rozliczenie zostanie dokonane dnia tego i tego, no to prawdopodobnie cały czas macie tą subskrypcję aktywną. Musicie ją przeddownloadować, jeśli jej nie chcecie, jednak no ja nie zalecam, jakby nie polecam anulować tej subskrypcji, no bo mimo wszystko jest no ona bardzo opłacalna, więc po prostu anulując ją, no to wiecie, jeśli, oczywiście, jeśli komuś nie potrzeba, to oczywiście, no ale raczej jeśli kupujecie V L C czy coś, to stosujcie sobie tą subskrypcję, bo naprawdę jest ona opłacalna i fajna. E, no i duże jeszcze takie, duża prośba jakby do was, żebyście napisali teraz w komentarzach, jeśli macie jakieś pytania albo do nowego sezonu, albo do ekipy Fortnite, do tego abonamentu, napiszcie, jakie macie pytania i jakie mógłbym zrobić odcinki, dlatego że cały czas teraz właśnie nagrywam na nowego sezonu jakieś poradniki i po prostu chciałbym wiedzieć, jakie filmiki wy potrzebujecie, żeby po prostu te poradniki jakby najważniejsze dla Was od razu w pierwszej kolejności wchodziły. Także napiszcie koniecznie w komentarzach, jakie poradniki byście oczekiwali, co muszę, muszę Wam wytłumaczyć w Fortnite, czego jeszcze nie czajcie. Ja po prostu się tym zajmę i będę każdy komentarz czytał, także duża prośba, napiszcie po prostu, dajcie znać, czy właśnie ten e, Wam pomogłem, czy nie, także mam nadzieję, że wiecie, jak już anulować. Nie jest to nic ciężkiego, nie musicie nic specjalnego robić, tylko po prostu wchodzicie albo przez sklep, albo przez opcję właśnie do ekipy i sobie po prostu tutaj klikacie informacje, anulujecie, no i tyle i już potem wam nie pobiera. Także pamiętajcie, że nawet jeśli na przykład anulujecie to, to subskrypcję macie jeszcze do wykorzystania jakby cały czas. Nie jest to coś takiego, że jak anulujecie, to od razu wam znika, tylko na przykład jak ja na przykład bym teraz anulował, to i tak do drugiego stycznia mam ją aktywną, chociaż to chyba i tak nic nie zmienia. I od razu jeszcze powiem, że jeśli anulujecie subskrypcję w Fortnite, to nic nie tracicie, nie tracicie ani fałdolców, które dostaliście, nie tracicie skina, nie tracicie kilofa, nie tracicie karnetu. Wszystko macie, po prostu wszystko zakupiliście, macie, także nic wam nie znika, nawet dostęp do karnetu też wam nie znika, także nie musicie się o to martwić, bo też wiem, że takie pytania ostatnio były, także no odpowiadam. Bardzo dziękuję wszystkim za uwagę, mam nadzieję, że pomogłem, dajcie znać w komentarzach, czy właśnie przydał się ten filmiczek. No i dzisiaj jak coś jest świąteczny sklep, także jak ktoś właśnie nie widział, to warto sobie coś kupić na przykład, bo skiny są naprawdę fajne, także ja bardzo dziękuję za uwagę. No i to było na tyle, do następnego, trzymajcie się, cześć!